Elwina mordy.
I wariaty. Z tej strony Marvow, a głos, który was przywitał, to oczywiście jak najlepsza Sztrals. My zaczynamy kolejny odcinek Man of Medan. Lub jak niektórzy mówią, Man of Medan. I zaczynamy kolejny odcinek pięknym ekranem, że mamy przed nami, przed twarzą Julię.
Dokładnie tak. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek, także myślę, że nikogo to nie dziwi, bo nagrywamy ciągiem te wszystkie odcinki. Gra nas tak wciągnęła.
I ja się nie mogę doczekać, co będzie dalej, czy uratujemy się, czy nie.
Wait by the radio. I'm gonna go check the next level and see if I can find any more gear.
Alex, please don't leave.
Tak.
Czemu on chce iść?
Naprawdę, historia jest niesamowicie poprowadzona.
I'm not gonna be long. Just wait by the radio.
Fyty, co? On chce sobie iść tam? Jakiś staw jakiś.
A, miło było być razem gdzieś w jednym miejscu przez chwilę chociaż.
Aha. Mhm.
To twoja postać czy moja?
Ale ja gram Julią. Nie, twoja najprawdopodobniej. Ja gram Julią, z tego co kojarzę.
O kurde.
O fuck.
<laughs> O, mam quick time event na klikanie.
O nie! Dobrze.
Na to ciszę.
Jezu, jak dobrze, że to ty masz.
Ile tego? Udało się. O Jezu.
O kurde.
O, ale się zestresowałam już na samym początku odcinka. Tak mi się ręce pocą przy tych sekwencjach. Ja wstrzymuję
No.
Julia, come here!
oddech. Julia, co się dzieje u ciebie?
O, nie wiem. Ja nie mam niczego.
Ja słyszę krzyki u ciebie.
I saw
Jestem.
O!
the big guy. He had the distributor cap. We gotta go after him.
O. Jest tam.
Coś tam jest w tle.
Masz coś w tle? Z tyłu? Możesz iść?
Ja nie mogę iść chyba.
Dobra, to idziemy. Idź pierwszy.
Idziesz.
Pierwsza. <laughs>
<laughs> Prawdziwy mężczyzna Marvow.
Dobra, ja... <laughs> Dobrze, idę pierwszy. Dobrze, kobiet... No, daj mi być pierwsza.
Ja jestem facetem.
O, distant screaming.
<laughs> Fajne, fajne napisy.
Odległe krzyki. <laughs> A.
Wcześniej takich nie było, jak były jakieś krzyki.
No? Nie wiem, czy się... Ja miałem od zawsze ustawione, że... O, głos ma być tego, ma być
Over here!
Ja też.
czytany.
Backgrounda, tak.
Mhm.
This must have been what we just heard.
Ale powiem ci, że tak bardzo się z tymi postaciami zżyłam, że naprawdę przeżywam to, co oni jakby tam byli, naprawdę. <gasps>
Nie!
Whoa.
Nie, nie.
What was that?
Doesn't matter. We need that distributor cap. Here! He had to have come this way.
Gra chyba wie, że ty sobie wcześniej poradziłaś z tymi sekwencjami oddechowymi i dała tobie postać nimi. Mam nadzieję, że tak to działa.
<laughs> Chyba tak. Że dostosowali to po prostu do tego, jak nam wychodziło.
Mhm.
Oby.
Holy crap. Look at that shit.
Dziura.
No idę zobaczyć, no już idę.
<gasps>
There he is.
Nic nie widziałem.
Był tam jakiś koleś.
A, nie, to ja nic nie widziałem.
We can get across?
Mhm. O nie, quick time event znowu. Prawdopodobnie.
Ta deska wygląda, jakby miała się zarwać. O! Tak, quick time event.
Świetnie, dzięki.
Trzy są.
Nie.
Ale deska się zarwała. O, o!
O, o.
Po mojej stronie. Nie!
O kurde.
Mgła. I ten dym. <laughs> Dym rzucący typu. A, ale młot przynajmniej rzucił. To chociaż tyle dobrego.
Okej. To jest ta dobra rzecz dla nas. Ciekawe, kto z widzów też tak samo się w ogóle stresuje, jak my w czasie tego oglądania.
Tak, możecie napisać w komentarzu, czy przeżywacie tak samo jak my.
Zawał?
Zawał.
<laughs>
O!
I can't make the jump, Alex. I'll find a way around.
Wyzionął tą mgłę z siebie.
Mhm.
No to cóż, rozdzielamy się ponownie.
Dobra, to trzymaj się ciepło, papa.
Eloszka. Pa. Ja idę w stronę, gdzie był jakiś koleś.
No okej, no ja też idę. No i na zewnątrz wyszedłem.
<laughs> Nie.
O, mam świeże powietrze w końcu.
Fajnie. A ja wchodzę w dalsze elementy tego statku.
No hejka. Cześć, droga pani. Przybliżyła mi się do kamery. Mogłem popatrzeć na nią. Nie podoba mi się to, jak ty tak robisz. Naprawdę mi się to nie podoba. O nie, robi się coraz ciemniej tutaj.
Halo?
No, ja cały czas jestem.
Nie, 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 to było do tego, co się stało u mnie.
Aha. Na razie wyjdź na zewnątrz, na razie. No, idź, że na zewnątrz, bo tam coś było.
No tak, ostatnio ty miałeś straszne sekwencje, więc teraz na mnie pora. To chyba tak na zmianę tutaj sobie działa.
Mm.
Jestem w kuchni jakiejś.
O.
Jest koleś jakiś?
Ja mam ciało w ogóle przy drzwiach.
<gasps> Szczury mu brzuch wyjadły.
No. Nie.
Jedzą w sumie. Drapią mu po brzuszku. O, ale ma ten...
Okej, mamy jakieś tego. Patrzcie, tutaj patrzcie tylnią stronę, tu macie przednią stronę, proszę sobie poczytajcie.
Ojojoj, te szczury nie są zbytnio... One są jakieś wściekłe. Okej, podnieśliśmy szczura.
Pewnie głodne.
<gasps> Co ty zrobiłeś? To nie było konieczne.
Co zrobił?
Rzucił szczurem o blat.
O kurde, po co?
Nie wiem. Ej, ja walczę z szczurami.
<laughs>
Quick time event nasz ze szczurami.
O, o.
Oj, spadło coś.
Słyszę, no.
Jakaś winda. Winda jakaś. I fajnie to, że to jest tak połączone wszystko. No nie patrz w dziurę, uciekaj lepiej. O, szczury. Uciekaj, koleś.
O, o, szczur.
Uciekaj, bo to są wściekłe szczury.
O kurde. Ja widziałem to, pamiętasz tą sekwencję, która była w tym przepowiedni.
Tak. Chyba mam tym.
Ja się wystraszyłam. Co ci się stało?
Put the knife down, Alex.
Nie odłożę noża na dół. Marek, żyjesz tam?
Mhm, żyję.
Ale się wystraszyłam, czaisz? Co? Co się dzieje? Czemu? To się nie dzieje naprawdę, to... A!
Proszę.
Please, Alex, just give me the knife, okay?
Nie! Nie!
O, nie to chciałam zrobić, nie pomyślałam nawet.
Jezu, czemu ty się dźgnęłaś?
Zabiłam postać swoją. Bo chciałam tego szczura zabić.
Tam nie było żadnego szczura!
A to byłeś ty naprzeciwko mnie?
Tak, dokładnie to byłem ja.
A ja widziałam tego kolesia bez oka.
O masakra, ja...
A czy ja wiedziałam, że to pójdzie w brzuch, ale jakby wcześniej kliknęłam, niż pomyślałam, co się stanie. Czyli mamy remis 1 na 1.
Ale... Jezu, tak, tylko że...
Jakby domyślałam się, że się dźgnę sama, że nie ma tam żadnego szczura, ale to była reakcja mojego organizmu, że wybrałam tą opcję.
No. <laughs> Ja rozumiem, bo to doskonale rozumiem. Ja tak patrzę, że ty jesteś, ja tak cisza i ci nic nie mogę powiedzieć, bo wiesz, no spoilerki wtedy bym miał.
Mhm. To tak jak ja miałam z tobą, jak uciekałeś.
O. No, tylko ja tak całkowicie miałem totalną ciszę i takie, nie rób tego, błagam. Nawet specjalnie mówiłem, żebyś zrozumiała, że ja po prostu do ciebie mówię, a ten koleś nic nie mówił.
Ale wiesz,
Plus 2, on umarł.
jaka była druga opcja?
Jaka?
Że mamy dźgnąć tego kolesia.
O. A za pierwszym razem co miałaś? W sensie, bo miałeś dwie opcje. Miałeś pierwszą opcję z dwoma wyborami, drugą opcję z dwoma wyborami.
O Jezu, nie pamiętam. <laughs> Co jest...
<laughs>
<laughs> Byłam taka zestresowana tym, że
O. O nie. Czyli dwa związki zakończyliśmy tutaj w tej grze.
no jeden związek, jedno małżeństwo w sumie,
Mhm.
a jedno romans taki przelotny, załóżmy, że tak to można nazwać.
No. No powiedzmy takie narzeczeństwo i przelotny romans.
All right. Let's try it.
A. O. O, odpaliło się.
All right.
Czy oni już odpływają?
Czyżby to był koniec gry, naprawdę?
Ej, serio?
Coś mi się... O.
Ale mieliśmy jeszcze naszego pana spotkać.
Tak. Ja wiem, że... A mogłaś zrobić nic tego, nic nie rób w tych wyborach, bo tam zawsze są trzy wybory.
Conrad was running from something.
Dwie różne?
Nie, tylko miałam jedno i drugie.
He was really scared, like terrified.
Okej.
I don't know why. I couldn't see what he was seeing.
Nie, to chyba jednak nie koniec.
Okej.
We've been going out for a few months. It got pretty serious, pretty quickly. Got really serious. We had our good times and bad times. It was mostly good times.
Nie,
It was mostly good times.
A teraz mi jest trochę smutno. W sensie przy...
Mi też, że taki wybór zrobiłam.
A i że mi się nie udało w tych quick time eventach. Ale zobacz...
W następnej części się postaramy lepiej.
Tak, ja nawet przytrenuję quick time eventy, żeby naprawdę dobrze było.
No, jak pięknie nam tutaj przypominają teraz, co się stało z Konradem.
Przepraszam ciebie, Konrad. Nie chciałem, naprawdę nie chciałem.
Ja ciebie też przepraszam, Alex. Czy to jest Alex w ogóle?
Tak, to jest Alex.
Wybacz mi, chłopie. Chciałam po prostu zabić szczurka sobie.
O, i moi drodzy, mamy tu w tym momencie koniec Man of Medan.
Okej, jestem troszeczkę w szoku, że tak szybko nam to poszło. Z tego, co patrzyliśmy w internecie, to gierka mi zajmowała około 3,5 godziny, także nie wiem, czy tutaj nasze wybory jakby nas pozbawiły troszeczkę jakiejś części fabuły. Zakładam, że tak mogło być, zwłaszcza w tym momencie, kiedy tam trzeba było te drzwi przytrzymać.
That's it. Game over. You're
No, okej,
Okej.
done.
czekaj.
For now, at least. You could always try again, see if you can't do better next time around. Not a bad effort. Some lived, some died.
No, to prawda.
All your fault.
No, <laughs> dzięki.
Wspólna.
It's all about decisions, isn't it? Decisions made in a hurry, in a panic, made with the heart instead of the head, or vice versa.
O właśnie, to jest ostatnia moja decyzja, której postanowiłam się dźgnąć, to było w panice wybierane.
Sometimes those decisions take a long time to have repercussions.
Mhm.
But there are repercussions.
Tak, zawsze mamy jakieś
There are always repercussions.
reperkusje, czyli konsekwencje. Ale strasznie mi się podoba ta kwestia, że to my jakby mamy historię pisaną.
Till we meet again, maybe in Little Hope, maybe somewhere else. But be certain, we will meet again.
Little Hope to jest druga część tego,
It's inevitable.
która jakoś we wakacje niedługo będzie wychodziła, także jest na co czekać, moi drodzy.
To będzie... Tak, będzie co ogrywać, słuchajcie.
A, czyli to oficjalnie jest faktyczny koniec. O, muzyka.
Tylko muzyczka, tak, także Marku, co sądzisz o Man of Medan? Myślę, że tutaj jest warto co powiedzieć, trzeba tutaj na chwileczkę się zatrzymać i porozmawiać.
Mhm.
Bo to było twoje pierwsze przeżycie w takich grach, gdzie trzeba było podejmować wybory i robić quick time eventy. Było to różnie z tym. Także wypowiedz się, jak ty to widzisz? Czy będziesz chciał jeszcze w jakieś inne gierki spróbować tego stylu?
Powiem ci wprost, że no nie byłem w tym dobry. No jak wiadomo, to jest moja pierwsza próba, że tak powiem. Wszyscy oczywiście widzieli, jak to mi fajnie wychodziło. Wkurzałem się na siebie. Najbardziej to się wkurzałem, że nie mogłem nacisnąć tego klawisza, kurczaki małe dwa. Ale historia, którą tak się możesz wciągnąć, że te decyzje, które ty robisz, zwłaszcza jak się widzi ikonkę, słuchaj, zostały te relationship zostało z tego zupgrade'owane, zmienione właśnie.
Zmienione.
I to czuję się, że te decyzje mogą być iluzoryczne, bo nie wiem tak naprawdę na ile to były moje faktyczne zmiany, na ile to jest tylko iluzja wyboru, ale bardzo mocno kotwiczą w całej historii.
Tak, i generalnie motyw tutaj, że tak jakby przeskakiwaliśmy pomiędzy tymi postaciami. Mimo że tutaj Marvov miał swoje postacie jakieś przypisane na początku, to potem ja miałam możliwość przez chwilę nimi sterowania. I odwrotnie, to też w ogóle był taki ciekawy zamysł, bo mogło to troszeczkę dużo namieszać, bo jakby mamy różne podejście do tego życia całego, więc mogło być ciekawie.
Albo że dwie... Mhm.
Nie wiem, czy to miało jakiś wpływ, czy te decyzje były połączone.
Tak samo jak masz na przykład miejsce, gdzie masz dwie zupełnie w różnych miejscach historii, ale one dzieją się równolegle i słyszysz dźwięki, które twoje postacie robią, bo inne postacie je też zrobiły. I to ma tak jakby...
Tak, to też ciekawe, takie przeplatanie tego wszystkiego, że niby jesteśmy w różnych miejscach, ale jednak mamy tą samą historię. No i plus momenty, że gra tutaj miała dwie perspektywy, że nigdy tak naprawdę nie byliśmy pewni, co drugi gracz przeżywa, że mogliśmy po prostu wsłuchiwać się w to, jak my tutaj na przykład, że ja krzyczę, a Marvov się wystraszył, że o co chodzi, co tam się u ciebie stało i odwrotnie.
Albo na przykład ja uciekam, a ty taka cisza, nic nie mogę ci powiedzieć, nic nie mogę ci powiedzieć, a ja tak w panice, bo naprawdę ja nie myślę to, że...
Boże, Boże, co mnie goni, co mnie goni, co to jest, co za potwór, jak mam teraz przeżyć?
Tak.
I ja siedzę tak, no bo to ja go gonię, no jak mam mu powiedzieć, no nie mogę mu powiedzieć, no bo normalnie by nie wiedzieli tego, także ciekawy tutaj zamysł. Myślę, że podtrzymamy takie samo tutaj przeprowadzenie tego wszystkiego w kolejnej części, że nie będziemy sobie zdradzali żadnych tajemnic, żeby tutaj było jak najbardziej realistycznie.
Mhm. Dokładnie.
No i myślę, że też będziemy nagrywali z dwóch perspektyw, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, jak to wygląda.
I co może nas ominąć, a co nas może zaskoczyć?
Tak, i w tym miejscu myślę, że jeszcze warto by było Was zapytać, moi drodzy, czy bylibyście chętni może, żeby zobaczyć, jak inaczej się ta historia może potoczyć. Myślę, że już nie tutaj w serii, ale może w jakichś wspólnych live'ach. Marvow, co o tym myślisz?
Właśnie wspólne live, aby porozwiązywać poszczególne inne ścieżki, no i też wytrenować dodatkowo moje zdolności szybkiego klikania i analizy. Więc napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć.
Tak, koniecznie napiszcie i nie zapomnijcie też zostawić łapeczki w górę, żeby wesprzeć rozwój naszych kanałów. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to pamiętajcie, że zostawić subskrypcję.
Pamiętajcie, ma być przycisk szary, nie czerwony. No i w opisie oczywiście zostawiam link do Sztrals, żebyście zobaczyli sobie z tej drugiej perspektywy.
A ja zostawiam do Marwowa. A i jeszcze ważna sprawa, nie wiem, czy to było w tym odcinku, czy w poprzednim, ale pamiętajcie, jak chcecie zobaczyć nas więcej w wspólnych seriach, też w horrorach, może nie tylko horrorach, to dajcie też znać koniecznie, żeby dać nam tutaj jakiś sygnał, że chcielibyście to zobaczyć.
I czy to będzie dla nas taka motywacja, aby móc usiąść i faktycznie coś razem zrobić.
Tak. Także co, chyba myślę, że możemy skipnąć, zobaczymy, czy coś się tutaj jeszcze nie pojawi po tych napisach.
To już chyba menu główne wyjdzie, tak z tego co mi się wydaje. Tak, chyba że nas gra zaskoczy.
A zobaczmy, może będzie jakieś zaskoczenie.
O! Ty!
A mi się ciągle ładuje? No i jest scenka, moi drodzy. Jednak mamy tutaj zaskoczenie, jakiś ciekawy smaczek.
No. I po scence u mnie. O, i druga scenka.
Nie spoileru, bo jestem troszeczkę do tyłu, dopiero mi się ekran ładuje.
Nie, ja ci nie mówię, po prostu ja oglądam, patrzę.
O!
So out of nowhere, this thing just sent out an SOS. Guess we got a real live ghost ship here, huh?
Mhm.
Whoa.
Prawdziwy statek duchów, powiadacie?
What the hell is this?
Mhm. O.
Oj, te trumny.
Co to jest? Pytają się. Że tylko dwóch żołnierzy?
O, u mnie dopiero teraz się zapytali.
Bez niczego?
<laughs>
A, ja tak patrzę, to są tylko dwóch żołnierzy bez żadnego ekwipunku bojowego. Chyba nie spodziewałem się.
Latareczka jakieś w ogóle. Znaczy, zakładali, że wchodzą na statek duchów, ale chyba jakby tak nie potraktowali tego zbytnio serio.
A czy oni chyba w to nie wierzą? Po prostu wiesz.
Tak sarkastycznie sobie powiedzieli.
Mhm.
Się zdziwiam lekko.
What the fuck?
O! Dostałem achievement Learning to Work Together.
Wystraszyłeś się tego młota na twarz?
Tak.
Też dostałam Learning to Work Together.
I just saw someone in the woods.
Kolejna scenka.
Whoever it was, they're gone.
O.
To zapowiedź?
Czyżby to była zapowiedź Little Hope?
I fashioned her with my own hand.
Tak, bo tutaj będzie zupełnie inna historia z tego, co tak kojarzę. O,
O!
Welcome to Little Hope.
O, no, niewielka nadzieja. Adekwatne miejsce, tak, Little Hope, dokładnie to, co mówiłaś.
Tak, 2020.
O. Ej, warto...
Czy to już będzie koniec, czy coś jeszcze będzie?
Chyba warto było zostawić napisy i później jakby zobaczyć, co będzie dalej.
Oj tak, dobrze, że nie zrobiliśmy tutaj cięcia.
<laughs>
Ale czy coś jeszcze będzie, czy mnie wrzuci do ekranu końcowego?
Byśmy żałowali.
Dobra, jesteśmy w ekranie początkowym. Także co, moi drodzy, my wam bardzo dziękujemy, że byliście tutaj z nami przez całą tą serię. Mamy nadzieję, że się bardzo dobrze z nami bawiliście.
I również ja dziękuję wam za to, że byliście tutaj, oglądaliście. I co? Trzymajcie się ciepło.
Widzimy się w kolejnych seriach. Pa, pa!